Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić Magdę Dębską. Magda jest związana z Nu Skinem 3 lata i Magda ma świetną historię, którą myślę, że za chwilę Wam opowie. Jest wykształconym biotechnologiem, z zawodu finansistą, który zajął się network marketingiem po godzinach, bo to jest dodatkowa praca, więc Magda łączy bycie na etacie z pracą. No i właśnie, jak to się wydarzyło, skąd to się wzięło i dlaczego w ogóle stwierdziłaś, biorę, robię?
Oj, jak to się wydarzyło. No, to rzeczywiście jest taka historia trochę zabawna, trochę przypadkowa, ponieważ ja firmę poznałam na lotnisku w Hiszpanii. I dlaczego się zainteresowałam? Dowiedziałam się w ogóle, że istnieje taka firma, że można pracować z tą firmą na rynku polskim i nie tylko. No i stwierdziłam, że byłam otwarta po prostu na propozycję i stwierdziłam, że po prostu dowiem się więcej. Jakiś impuls spowodował, że zdecydowałam się zaangażować.
Mhm.
Tak jak właśnie Karolina powiedziałaś tutaj po godzinach, czyli kontynuując swoją pracę na etacie, po prostu stwierdziłam, że buduję sobie coś swojego przy okazji.
No i jakie były początki i czy to od razu się tak rozpędziło i zahulało jak w tej chwili? Czy było Ci łatwo i czy nie bałaś się też tego, co powie na przykład szefostwo korporacji, w której pracujesz? Bo dużo osób ma taki problem.
Tak, myślę, że może dużo osób ma taki problem. No tutaj są dwie kwestie, tak? Czy jesteśmy jakby uczciwi na zasadzie, czy robimy swoją przysłowiową robotę, czy nie. Tak? Natomiast też moim zdaniem chyba kwestia jest tego, żeby nie ukrywać, tak? Żeby powiedzieć otwarcie i jakby no, robić swoje, bo to, że prowadzimy jakąś własną działalność, to też nie jest równoznaczne z tym, że nie jesteśmy dobrym pracownikiem, jeżeli chodzi o korporację.
Mhm. Mhm.
Ja akurat nie miałam takiej obawy, co powiedzą. Nie wiem, może mam taką naturę, że nie tak bardzo się przejmuję, natomiast w moim otoczeniu nie miałam bardzo złych opinii.
Mhm.
Były osoby, które może sceptycznie na to patrzyły, natomiast no, po prostu nie były zainteresowane, ale to nie były jakieś bardzo, bardzo złe opinie.
Mhm. No dobrze, a kiedy nastąpił ten moment, że Ty poczułaś, że ten Nu Skin to jest jednak mocny biznes, w który warto naprawdę się zaangażować, bo on może zaowocować dochodami wyższymi niż w korporacji?
Mhm. Kiedy? No, na pewno wtedy, kiedy zaczęłam zarabiać te pieniądze i widziałam to realnie. Natomiast też myślę, jak zobaczyłam, jaki jest potencjał rynku i też ile osób się tym tematem interesuje. To dało mi takie wyobrażenie, że może rzeczywiście warto się temu przyjrzeć bardziej i też bardziej zaangażować.
Mhm.
Ale myślę, że to jest też duże, duże poświęcenie, bo jednak pracując na etacie, no 8, czasami dużo więcej godzin, mieć taki fokus i konsekwencje, żeby wracając do domu, nie siąść przed telewizorem lub sobie, nie wiem, nie poczytać książki, ale zająć się dodatkową pracą. I jakby co Cię tak motywowało też do działania? Bo myślę, że to może być inspirujące dla ludzi, żeby właśnie powiedzieć jakby, czy to trzeba być jakimś jakby specjalnym gatunkiem, czy jakby była taka silna motywacja, która powodowała, że okej, robię, no robię.
Mi się wydaje, że trzeba zdecydować. Czyli trzeba zdecydować, czy teraz jestem w stanie poświęcić ten czas wolny, tak jak mówisz, na, nie wiem, oglądanie seriali czy czytanie książki, czy na przykład w przyszłości poświęcisz ten czas i będziesz pracowała do, nie wiem, 70, tak? Tak naprawdę cały czas te 8 bądź 10 godzin, jak to bywa w korporacjach. No i jakby to już jest kwestia tego wyboru, tak? Ja wyznaję zasadę, że jeżeli jestem jeszcze relatywnie młoda, mam siłę, chce mi się i widzę, że to jest ten moment, teraz jest ten moment, to jest dobry moment, to właśnie teraz lepiej poświęcić trochę więcej czasu, kosztem tego, kosztem tak naprawdę zyskiem tego, że w przyszłości nie będę musiała pracować dla kogoś, nie będę musiała pracować w korporacji, nie będę musiała pracować nadgodzin, tylko będę mogła rozwijać dalej swój biznes i tak naprawdę będę mogła żyć.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, czy, bo jesteś finansistką, czyli potrafisz liczyć pieniądze, no to jest jakby <laughs> oczywiste. Jakie pieniądze są do zarobienia w network marketingu w Nu Skinie?
Ojej, <laughs> bardzo duże, tak, naprawdę duże.
Mhm.
No tak mogę Wam powiedzieć, niech sobie teraz każdy po prostu to oceni, że tutaj miesięcznie możemy zarobić spokojnie to, co zarabiamy rocznie na etacie.
Jeszcze raz, miesięcznie to, co zarabiamy rocznie na etacie.
Tak, nawet w korpo. I teraz niech każdy sobie to przeliczy według swojego stanowiska, bo zdajemy sobie sprawę, że w korporacjach też są różne wynagrodzenia. I tak samo tutaj będą różne wynagrodzenia, ale jak najbardziej to wszystko jest osiągalne i to dziewczyny i chłopaki zarabiają.
Czy ty uważasz, że to jest praca dla każdego, czy to jest praca dla jakichś określonych jednostek?
Myślę, że możemy powiedzieć, że jest to praca dla każdego. I uważam, może trochę to powiem tak za bardzo szeroko, ale że każdy powinien spróbować i jakby być otwarty na to. Natomiast nie uważam, że każdy w tym do końca się odnajdzie.
Mhm.
Jednak tutaj są potrzebne osoby, które mają własne ambicje i ta cecha jest bardzo pożądana. Oczywiście musimy być osobą, która ma jakikolwiek cel w życiu, który umie sobie określić, bądź nauczy się określać te cele.
Tak.
I tak naprawdę trzeba mieć trochę wewnętrznej motywacji, bo to jest to, co mówisz.
Musimy coś poświęcić zawsze, przynajmniej ten czas wolny, który moglibyśmy spędzić na siłowni, na spacerze, pojechać nad jezioro, czy na świetne wakacje, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast no, to są chyba takie trzy cechy, które są wspólną jednostką osób z nami pracujących.
A gdybyś miała powiedzieć, jakich osób Ty szukasz do swojego biznesu, do swojego zespołu, z jakimi ludźmi najlepiej Ci się pracuje, patrząc już na te 3 lata doświadczeń, to jakie to są osoby?
Mhm. No to też na pewno te cechy, o których powiedziałam, to są bardzo pożądane i myślę, że z tymi osobami najłatwiej.
Mhm.
Po prostu idzie ta droga. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby ta osoba była otwarta. Żeby to nie była taka osoba, która zawsze wie w swoje, tylko żeby była trochę chociaż podatna na bodźce zewnętrzne, żeby rzeczywiście przyjmowała pewne rzeczy, bo ja też na początku w wiele rzeczy nie wierzyłam, nie spodziewałam się, że coś jest takiego możliwe, ale jakby poddałam się temu, czyli po prostu zaufałam, że to się może wydarzyć.
Mhm.
Więc na pewno takie osoby. Przede wszystkim ambicja, motywacja, otwartość.
No i to jest też jeszcze kolejna rzecz, bo Ty byłaś tą osobą, która pamiętam, że przyszła do mnie i powiedziała: Karolina, musimy zacząć robić online. I ja za to będę na zawsze dozgonnie wdzięczna, że to zrobiłaś i że do tego doszło, ale wiem też, że pracujesz teraz z ludźmi w offline, no bo pytanie brzmi, co z tymi, którzy mówią, ale ja nie chcę, ja nie mam konta na Facebooku, ale ja chcę pracować w offline, jestem facetem, czy tutaj jest przestrzeń dla faceta?
Zdecydowanie. Zdecydowanie jest przestrzeń dla osób pracujących poza online'em i zarówno dla panów. I jakby to jest dokładnie to samo, tak? Czyli ktoś musi znaleźć w tym potencjał, musimy znaleźć dla tej osoby pomysł, a że to jest wszystko trochę, można powiedzieć, szyte na miarę, takie mocno spersonalizowane, jesteśmy w stanie to zrobić. I tutaj no, nie ma, jeżeli chodzi o tą materię, czy płeć, czy wiek, czy zawód wykonywany, no to tutaj nie ma, że tak powiem, problemów, tak?
Mhm, mhm.
Jak najbardziej.
Jest coś, czego nie lubisz w network marketingu? Coś, co Cię uwiera albo nie czujesz się z czymś dobrze?
Chyba najbardziej mnie uwiera to, że tyle fajnych ludzi z potencjałem nie jest jeszcze na tyle otwartych i wierzy w pewne stereotypy, pomimo że nigdy tego nie sprawdzili. I chyba to jest takie, że my czasem widzimy w tej drugiej osobie taki ogromny potencjał i widzimy, że ta osoba no, ma wszystkie cechy, które będą idealne do tego, ale mimo wszystko ta osoba jest gdzieś zablokowana z jakiegoś powodu.
Mhm.
I chyba to jest takie najbardziej frustrujące w tym wszystkim.
A gdybyś miała powiedzieć teraz tutaj do tej kamery Trafia na to wideo osoba, która ani nie zna Ciebie, nie zna mnie, ale obejrzała, zaciekawiło ją to, o czym rozmawiamy. Dlaczego powinna Cię odnaleźć w mediach społecznościowych, znaleźć Magdę Dębską, wyszukać na Instagramie, wyszukać na Facebooku, odezwać się i poprosić o taką rozmowę na temat tego biznesu. Co byś powiedziała takim ludziom, którzy właśnie może czegoś szukają, a może właśnie ten network marketing i Nu Skin właśnie byłby dla nich tą odpowiedzią?
To znaczy, ja bym na pewno chciała powiedzieć wszystkim osobom, że jeżeli ktoś jest zmęczony, potrzebuje dodatkowej motywacji, lubi samorozwój i chciałby jeszcze poczuć się potrzebny, to żeby się zaangażował, żeby porozmawiał, żeby spróbował być bardzo otwarty na tej rozmowie, żeby zaufał i uwierzył. Bo tak naprawdę tutaj nie trzeba wiele, a przede wszystkim nie trzeba jakiejś inwestycji finansowej. Tak naprawdę to jest poświęcony czas na początku na rozmowę, a potem, żeby przejść podstawowe pierwsze kroki, które musimy wykonać. I tak naprawdę wszystko resztę jest do zrobienia. Więc myślę, że jeżeli jest taka osoba, która w tym momencie myśli o zmianie, jakiejkolwiek zmianie, czy to z etatu, czy to swojego podstawowego biznesu, czy po prostu szuka drugiej nogi finansowej, bo uważa, że obecne czasy tego wymagają, zapraszam.
No to jeszcze pytanie na koniec, gdzie Magda Dębska chce być za, nie wiem, ma 33 lata, za 2 lata, załóżmy.
Za 2 lata.
Mhm.
Za 2 lata może nie, ale za 5 lat na pewno na emeryturze.
Mhm.
Natomiast za 2 lata myślę, że już powoli będę miała na tyle duży, prosperujący biznes, że będę pewnie szukała jakichś dodatkowych działań, tak? Czyli chciałabym tutaj zaangażować się bardziej w jakieś swoje hobby, trochę więcej podróżować, gdzie to jest moim takim konikiem.
Mhm.
Natomiast mówię, no za te 5 lat, czyli jak już to wszystko dobiegnie końca, można powiedzieć takiego końca, ja to się śmieję, wirtualnego, no to rzeczywiście gdzieś myślę o tej emeryturze.
Mhm.
Już na pewno do 40, tak? To jest gdzieś taka data graniczna dla mnie.
Tego życzę, to był mój cel, nie udało mi się, ja trafiłam na Nu Skina przed 40 i bardzo Was proszę, jeżeli wyda Wam się ta rozmowa ciekawa, a mam nadzieję, że tak, i uznacie, że warto z Magdą wypić kawę online czy offline, bo każda jest, myślę, że mile widziana, to po prostu odważcie się na tą rozmowę i rzeczywiście, jeżeli jeszcze dodatkowo macie te 30, 20 kilka lat, to po prostu zawalczcie o tą emeryturę przed 40, bo jest to jak najbardziej możliwe, ale śmiem twierdzić, że tylko w tym modelu biznesowym i tylko z tą firmą.
Tak. Tak, bo myślę, że na ZUS to chyba nie mamy co liczyć, więc a tutaj po prostu tą emeryturę, tak, a tu tą emeryturę po prostu wypracujemy i myślę, że będzie, że wszystko jest realne.
Trzeba liczyć na siebie.
Teraz już wiem.
Magda wszystko dobrze policzy.
<laughs> Tak.
Bardzo serdecznie dziękuję, tego życzę i do zobaczenia.
Dzięki, dzięki.